Grzegorz Raus, prezes Szkółki Piłkarskiej Beniaminek PROFBUD Krosno jest z nami, główny organizator turnieju. Grzegorz, witam bardzo serdecznie. 11. edycja tego pięknego turnieju trwa nam tutaj w najlepsze. Starcza energii po tych 11 latach do organizacji tych zawodów?
No, serdecznie witamy cały nasz podkarpacką piłkę, podkarpacki futbol, bo to też to wszystko to robimy w Krośnie. Oczywiście no, jesteśmy już tak w 11. edycji turnieju PROFBUD Cup, turnieju myślę, że zawsze innego niż wszystkie i zawsze nas czymś zaskakuje i ta energia jest duża. Wiadomo, dzisiaj to jest już tak, że sztab ludzi działa i w tym turnieju są koordynatorzy, są osoby wspierające i tak naprawdę tworzymy team, który świetnie współpracuje i daje szansę, żeby dzieciaki miały spełnianie marzeń i z Krosna, i z Polski, i z zagranicy.
Oprócz ludzi, którzy tutaj pracują na to, żeby wszystko grało tak jak należy pod kątem organizacyjnym, a jest to bardzo ciężka praca, jest z wami od wielu lat i sponsor tytularny, i wielu takich dodatkowych sponsorów, którzy wspierają tą inicjatywę, wiele ciekawych patronatów. Warto o tym powiedzieć, bo bez wsparcia tych osób rywalizacja tutaj w Krośnie nie byłaby możliwa.
No oczywiście tak, jesteśmy w mieście Krośnie, więc zawsze trzeba to powiedzieć, że tu w tym Krośnie, naszym mieście, gdzie się wychowaliśmy, ten turniej jest, więc jest też podkarpackiego drużyna, bo bez tego wsparcia myślę, że no nie mielibyśmy takich szans i takich marzeń spełniać.
Jest też wielu znanych już piłkarzy, tak powiem, którzy są, można powiedzieć, ambasadorami tego turnieju, chociażby tutaj Kamil Piątkowski, Mohamed Ali Cho, ale też wielu graczy, którzy już naprawdę odnoszą sukcesy. Piękna bramka ostatnio udostępniana przez was Marcela Reguły, który był tutaj królem strzelców. Oglądając ten tegoroczny turniej, możesz dostrzec takie talenty, które za kilka lat zobaczymy już na tym wielkim ekranie i w najwyższych klasach rozgrywkowych.
Znaczy co do talentów, to oczywiście to są dzieciaki z rocznika 2014 i czasami tak wiadomo, ten wiek 11 lat, ktoś mówi, że tak za szybko coś tam myślimy, ale też wcześniej tak było i potem się sprawdzało, więc myślę, że jest kilku, tutaj pan Mietek mnie zawsze <laughs> ciekawie coś pokazuje, ale to już tak chyba tradycja została naszego wywiadu rok wcześniej. Ale tak, wracając do treści, to są talenty, są talenty i w drużynach zagranicznych jak Nicea czy Leverkusen, ale są talenty w naszych polskich akademiach, to czy w Zagłębiu, czy w Legii, czy w Jagiellonii, czy w Śląsku, czy w Beniaminku, więc jak najbardziej Stali Rzeszów. Natomiast tak, wczoraj taka spotkanie, warsztaty trenerskie, na których to też rozmawialiśmy o tym właśnie, że ten turniej jest taki ciekawy i to ich zauroczyło też tych trenerów z różnych stron Polski czy z Europy, no bo tak, kiedyś tutaj w dziewiątce czy tam w siódemce turniejów, bo różne były te edycje, był Mohamed Ali Cho, dzisiaj Nicea, wcześniej Real Sociedad, Henry Blanc, dzisiaj Red Bull Salzburg, wcześniej Borussia Dortmund, a grał tu w Leverkusen, czyli popatrzcie, z Kevinem Piątkowskim wspomnianym spotkał się na treningu i powiedział, że no był w Polsce raz, no i Kamil zapytał się, a gdzie? No w takim mieście, Krośnie. On mówi, że ty u moich trenerów byłeś, nie? No bo akurat Marek Adamiak go trenował, więc to jest piękna chwila i razem wystąpili w Lidze Mistrzów, razem na środku obrony. Myślę, że w Ukrainie Gareta Juri był testowany przez Liverpool, bronił w półfinale Młodzieżowej Ligi Mistrzów. Jest też Pieńko czy Kocaba, którzy grali teraz w Zagłębiu, wcześniej tutaj na turniejach super. No oczywiście nasz Antek Kozubal, który no, teraz debiutował w kadrze Polski, jest też zawodnikiem, który tu świetnie brylował w turnieju PROFBUD Cup. Krzysiu Kolanko, Marcel Reguła, który z przewrotki bramkę strzela, biegnie do trenera Włodarskiego, a tutaj też się wychowywał na tym turnieju, był królem strzelców i bym tak pewnie mógł wymieniać, wymieniać i wymieniać zawodników, którzy tutaj się pokazywali, Thierry Smal, Southampton i no naprawdę mnóstwo zawodników, którzy po prostu reprezentują teraz swoje kraje w Anglii, w Hiszpanii, w Niemczech, we Włoszech czy w Polsce, a grali w turnieju PROFBUD Cup. To jest pamiątka na całe życie. Oni nam tutaj wspierają, dają koszulki i są ambasadorami oczywiście naszego turnieju.
Czyli jak nawiązujecie kontakt, oni tutaj miło wspominają i zawsze, czy to filmikiem, czy symbolicznym zdjęciem, takim zaproszeniem na turniej się odwdzięczają.
Tak, czy to Marek Adamiak, czy Wojtek Kuźmik, czy tam ja, czy zadzwonimy, no to czy Mohamed Ali Cho, czy jego agencja menedżerska, bo teraz tak już działa, czy on nawet sam ostatnio do nas wysłał filmik, pozdrowienia, mamy kontakt. Jeśli mówię o tych naszych chłopakach z Polski, bo tutaj oni wspominają i naprawdę wysyłają zdjęcia z zgrupowań kadry Polski młodzieżowej, jak są, czy tam z innych reprezentacji młodzieżowych od U17 tam do U21, bo tak grają, potem już w seniorskiej się spotykają, no i już tak mamy, za chwilę tak będzie, że Antek, a ktoś w seniorskiej reprezentacji, którzy byli w PROFBUD Cup, nie?
To jest na pewno piękna sprawa. Ja też zapytam, już jesteśmy przy tym temacie. Piękny rok dla was, Grzegorz, jako dla szkółki piłkarskiej, bo z roku na rok można powiedzieć coraz więcej waszych chłopaków, waszych wychowanków pojawia się, czy to w kadrze polskiej, tak jak wspomniałeś, czy to w Ekstraklasie, czy to już w klubach międzynarodowych. Jako prezes, jak to jest, serce bije na pewno bardzo mocno, jak patrzysz na nich w ekranie telewizora albo oglądając na żywo i wspominasz, jak oni tutaj na twoich oczach, można powiedzieć, dorastali.
Znaczy oczywiście, to jest dla naszego całego społeczeństwa, w ogóle Beniaminka, piękna nagroda, że takie sytuacje się zdarzają, że możemy włączyć telewizor czasami w piątek, sobotę czy w niedzielę i oglądać w Ekstraklasie naszego wychowanka, który dobrze gra, czy debiutuje w kadrze Polski, czy gra w pierwszej, czy w drugiej lidze i możemy się po prostu tego cieszyć, że gra w kadrze Polski U17 czy U19, czy może w młodym wieku już jedzie na zgrupowanie Ekstraklasy, jak ma 16-17 lat. To są piękne rzeczy, tak? Pamiętajmy też o tym, że podwójna kariera się liczy. Ja o tym zawsze tak teraz chcę wrócić, bo Sukcesy, sukcesy, a zawsze tak, żeby jeszcze podkreślić, żeby ta pokora jednak była, ta wdzięczność, bo ona jest ważna i ja i wszyscy musimy o tym pamiętać, że podwójna kariera, jesteśmy w Krośnie, małym mieście, na Podkarpaciu i wczoraj tak z chłopakami, z trenerami z Nicei, z Leverkusen, z Legii, z Zagłębia rozmawialiśmy, że no popatrzcie, w takim małym mieście, że i akademia, i szkółka, i rozwój, i talenty się pojawiały, i turniej robicie, no to jest fenomen, naprawdę, i cieszmy się, mówmy o tym, nie? Ale podwójna kariera, bo tu jest turniej PROFBUD Cup, a trenerem tego rocznika 2014 jest chłopak, Maciek, trener, który był wychowankiem Beniaminka, jest wychowankiem Beniaminka. Koordynatorem tego projektu jest wychowanek Beniaminka Antek. Także to nie każdy będzie piłkarzem, piłkarzem będą jednostki. Może pan Mietek będzie, bo pięknie tutaj widzę, że gra, <laughs> ale myślę, że po prostu to jest piękne, że trenerami czy menedżerami są osoby, które daliśmy im serce, zapaliliśmy pasję do futbolu, a nie każdy będzie tym piłkarzem. A ten piłkarz zawodowy, jak zadzwoni, przyjedzie, czy oglądniemy go w telewizji, czy on będzie tym ambasadorem, to też jest piękne i myślę, że ta podwójna kariera jest bardzo istotna, żeby ci rodzice pamiętali o tym, że piłkarze będą jednostki, a ta pasja, energia, wspomnienia, filmy, wywiady, które teraz robimy, to zostaną już na kanale YouTube'a, to internet nic nie wywala, także pan Mietek będzie zawsze moim przyjacielem po prostu, bo ja już muszę to powiedzieć, bo mnie cały czas tu rozkręca. Tyle, mówi, że koniec.
Wielkie na pewno słowa uznania za to, co robicie i to jest chyba na pewno nagroda za waszą pracę wykonywaną. Zakończę, panie prezesie, myślę, że dzisiejsza data nieprzypadkowa, 8 dzień grudnia. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Specjalnie tak ta data była dobierana finałowa, żeby prezes mógł dzisiaj tutaj świętować wspólnie z wszystkimi młodymi piłkarzami.
Znaczy, już tak nie pamiętam, dziękuję, ale to było tak, że raz było tym pierwszego, czy drugiego, raz siódmego, raz ósmego, nie wiem, jest tak jak jest, no powiem tak, 43 lata na karku już to nie jest mało. Wspomnienia tych młodych ludzi, trenerów, no że oni tutaj są, robią to, to jest piękna rzecz i serce wzrusza się to wszystko, bo chciałem być trenerem, no ale no może, nie wiem, co to się wydarzy jeszcze, ale też mi miło, bo Antek Kozubal jak gra i ten filmik sobie często puszczam, jak taki czasami człowiek energii chce złapać, z tą Legią bramkę strzela, co marzył, to ma z tyłu 43. Nie wiem, czy przypadek, nie przypadek, ale w tym roku 43 jest dobrym numerem.
Wiele wspaniałej pasji, Grzegorz, dla ciebie, dalej tej pozytywnej energii, którą masz i wiele radości z tego, co robisz. Wszystkiego najlepszego.
Ale jeszcze na koniec chcę powiedzieć, że najważniejsza ta droga to jest tak, właśnie tak jak teraz Maciej Dziedzic jest dziennikarzem, młodym człowiekiem i prowadzi taki wywiad, nie wiem, ze mną, z trenerem, z zawodnikiem, z kimś. Super, róbcie to, pokazujcie, tu jest Przemek Chlebicki z TVP Sport, są inne osoby. Pokazujmy ten futbol dziecięcy, młodzieżowy, tu nie ma milionów euro na koncie, tu są dzieci, szkolenie, edukacja, rozwój, pasja, rodzice. Pokazujmy to, bo kiedyś, kurczę, te chłopaki pójdą w świat, może o nas nie zapomną, czy o Krośnie, Dębicy, Rzeszowie, bo tutaj gdzieś tam Jaśle, Sanoku, tutaj też się wychowują te perełki, nie? I o tym pamiętajmy i największa siła to trenerzy, ludzie, organizatorzy takiego turnieju jak Wojtek Kuźmik, Marek Adamiak, Sławek Walczak, Antek Polański, Łukasz Aszkar i spółka, no bez nich to by nic nie było, także taka jest prawda.
Ja zaświadczam, to jest prawdziwe serce, prawdziwa pasja i miłość do futbolu. Bardzo serdecznie dziękujemy. Grzegorz Raus, prezes Beniaminka Krosno, był naszym gościem.